Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami i przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie.
Bardzo serdecznie zapraszam, tu są jeszcze miejsca wolne w środkowym rzędzie, można sobie przejść i usiąść tutaj. Proszę bardzo. Przejdźcie sobie śmiało. O, bardzo dobrze. Moi drodzy, to są takie momenty, kiedy mamy sposobność, by na chwilę się zatrzymać, by przenieść się trochę do innej rzeczywistości. I wiemy doskonale, moi drodzy, że słuchanie Słowa Bożego jest czymś absolutnie niesamowitym, bo przenosi nas z tego świata trochę do innego świata, który oczywiście poznajemy dopiero po omacku. Nie, nie widzimy jeszcze Boga twarzą w twarz. To dopiero przyjdzie nam zobaczyć po naszej śmierci. Może za dwadzieścia, za trzydzieści, za pięćdziesiąt, może za osiemdziesiąt lat. No pewnie może nawet jeszcze medycyna rozwinie się na tyle, że będziemy dożywać do setki. No zobaczymy, jak to będzie. Ale to nie jest najważniejsze, moi drodzy. To, co najcenniejsze dzisiaj w tej uroczystości, w tym święcie Świętej Rodziny, to przede wszystkim relacja. Relacja. Dla mnie jednym z najbardziej niesamowitych odkryć w moim życiu było to, że zacząłem widzieć Boga w relacji. Czyli w tej relacji między Ojcem, Synem i Duchem Świętym, że kiedy uczę już teraz dzieci do pierwszej Komunii Świętej sześciu prawd wiary, to one kiedy mi wypowiadają te słowa, wierzę w jednego Boga, albo potem mówią w Trójcę Przenajświętszą, czyli w Ojca, Syna i Ducha Świętego, to już wiem, na czym to polega. Że między Ojcem, Synem i Duchem Świętym jest taka niesamowita relacja miłości, która krąży pomiędzy nimi, że człowiek się zachwyca, bo do tego stopnia jest to taka bliskość, że mówi w pewnym momencie: wierzę w jednego Boga, jest jeden Bóg. Ale to wcale nie znaczy, że to jest jakiś statycznie siedzący starzec na wielkim tronie. To jest miłość, a miłość jest przepływem, który płynie pomiędzy ludźmi, pomiędzy osobami Trójcy Przenajświętszej. Moi drodzy, rozpoczynam od tej właśnie rzeczywistości, żeby was przenieść także nie tylko z tych działań naszych artystycznych, nie tylko z tego, że musieliśmy się dzisiaj wybrać do tego kościoła, nie tylko z tych spraw, które gdzieś tam nosimy w naszej głowie, a bo w domu jest tak, no trzeba ugotować obiad, a to później trzeba jeszcze pójść do pracy jutro, aha, nie, ja pójdę do pracy, tam niekoniecznie jacyś fajni ludzie, nie, cały czas mi się coś krąży w mojej głowie, cały czas mam różne myśli, one zaprzątują mnie samego. Nie, zostawiasz to dzisiaj, zostawiasz to wszystko.
I składasz w miłosierne ręce Boga, czyli nie wyrzucasz to, bo to dla ciebie nie jest ważne jak śmieci. Nie, to jest twoje życie, to jest ważne. Ale wiesz już, gdzie masz to złożyć, bo jak to złożysz w miłosierne ręce Pana, to to się samo będzie naprawiać. To jest tak trochę jak z tym słowem Pana, który ci mówi, że jeżeli nawet nie umiecie się modlić, to Duch Święty już modli się w was. Jaka to jest pociecha, moi drodzy. Jaka to jest pociecha. Że już Duch Święty się modli, nawet jakbym gdzieś tam był trochę leniwy, nawet jakbym tam gdzieś zaspał, to już Duch Święty modli się we mnie. On w moim sercu już podnosi błagania, już uwielbia Boga, bo, bo nie mamy nic, moi drodzy, na tym świecie, czego byśmy wcześniej nie otrzymali od Boga. A jeżeli nie mamy nic, czego byśmy nie otrzymali od Boga, to pojawia się tylko w naszym sercu wdzięczność, nic innego. A jeżeli człowiek jest wdzięczny, to jest radosny, bo dziękuję za wszystko. Dziękuję za tego, który jest cudowny, wspaniały, tak jak mówimy w tej drugiej modlitwie eucharystycznej w mszy z udziałem dzieci. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za tych, których bardzo kochamy, ale również dziękujemy Ci za tych, których kochamy jeszcze za mało. Nie mówimy do końca moi wrogowie, bo cóż to jest moi wrogowie? Przecież za chwilę, kiedy staniesz w niebie, ten, który niby był twoim wrogiem, on będzie się musiał stać wcześniej czy później twoim bratem, twoją siostrą. Bo w niebie nie ma miejsca na wrogów i na lepszych i gorszych. Oczywiście, moi drodzy, to tak jest jak trochę w tej wojnie, jak ktoś umiera i my za chwilę będziemy się modlili w modlitwie wiernych, to wiadomo, że byli tacy, którzy byli zaciekłymi wrogami i tylko zaciskali zęby z wściekłości i nienawiści. Ale moi drodzy, jak ktoś zaciska zęby z wściekłości i nienawiści, <laughs> będzie musiał przejść o wiele dłuższą drogę do doskonałości. Jak to mówią w czyśćcu, będzie musiał się jeszcze wydoskonalić w miłości. Jakże pełnym pożałowania jest człowiek, który będzie musiał jeszcze tyle przejść w swoim życiu, żeby się wydoskonalić, moi drodzy. Jakże pełnym pożałowania jest taki człowiek. On będzie musiał o wiele dłuższą drogę przejść, on będzie musiał jeszcze wiele bardziej wycierpieć, bo zanim dojdzie do czegoś, co się nazywa pokorą, czyli prawdą o nas, to on będzie musiał naprawdę jeszcze wiele wycierpieć. Dlatego lepiej to zrobić już wcześniej. Lepiej już otworzyć dzisiaj swoje serca dla każdego człowieka, który jest na tym świecie, niż zacisnąć zęby i gryźć drugiego. Nawet jeżeli wydawałoby się, że ma w tym wszystkim słuszną rację.
I oczywiście, tak jak mówi Jezus Chrystus, czasem przed tym Sanhedrynem trzeba powiedzieć jasno i zdecydowanie, tak jak on do żołnierza, dlaczego mnie bijesz? Dlaczego mnie bijesz? Oczywiście. Każdy ma prawo do swojej własnej godności i do tego, ale musi to zrobić z miłością. Jak tego nie zrobi z miłością, to jest podobny do swoich oprawców. Jak to zrobi z nienawiścią, to przed nim jeszcze jest długa droga. Moi drodzy, rozpoczynam od tego, bo to jest baza, moi drodzy, do tego, co my nazywamy dzisiaj modlitwą za nasze rodziny. Bo właśnie w naszych rodzinach, czy to są rodziny, w których żyjemy na co dzień w naszych domach, czy to jest rodzina parafialna, czy to jest rodzina zawodowa, czy to jest rodzina ojczyźniana, czy to jest rodzina społeczna, nieważne. W tych rodzinach jest relacja. A relacja, moi drodzy, jest czymś najważniejszym w naszym życiu. I od razu, moi drodzy, sięgam do tych dwóch niesamowitych postaci. Jedną jest mały Samuel, a drugą jest Jezus Chrystus, nasz Pan, nasz Pan i Zbawiciel. Dzisiaj pokazany jest troszeczkę jako małe dziecko, ale to też nam pomoże w zrozumieniu pewnych rzeczy. Ale od razu pobiegnijmy do małego Samuela, bo on dla mnie jest jedną z najbardziej niesamowitych postaci w Starym Testamencie. Ja go uwielbiam. Ja uwielbiam patrzeć na to, ja uwielbiam rozumieć, dlaczego mam tu stanąć jako ksiądz pośród tych młodych ludzi, czy ministrantów, czy uczniów moich w szkole średniej, bo, bo tam w tej, w tej relacji widać, jaki jest moment przejścia. Kapitalnie to jest pokazane również wtedy, kiedy Anna cichutko najpierw płacze gdzieś w rogu świątyni i błaga i prosi o małe dziecko, bo bardzo chce urodzić dziecko, ale nie może go urodzić. Ale Pan ulitował się nad nim i rodzi małego Samuela i daje ślub Bogu. Panie, oddam, oddam Ci naj, mój najcenniejszy skarb na Twoją służbę, czyli oddam Ci go całkowicie. Czyli najpierw go urodziła, a potem go straciła w jednym momencie. Ale straciła go tak, jak każda mama chciałaby stracić swoje dziecko. Dla Boga można stracić wszystko. Bo jak Bóg bierze coś w swoje ramiona, to wtedy wszystko będzie dobrze. I stąd, moi drodzy, jest ten pierwszy moment, który czasem chciałbym zauważyć również w naszym życiu. Mówię naszym życiu, bo również w moim życiu, ale chciałbym powiedzieć również w waszym życiu. Ten moment jest momentem straty. Moi drodzy, nie ma takiego momentu po ludzku straty w naszym życiu, który nie by był, nie byłby błogosławiony w przyszłości. Pan Bóg, zanim stracisz, On już troszczy się o ciebie, żebyś nie stracił na zawsze.
Zaraz zobaczycie, jak ta Anna straciła, a zarazem wygrała. Bo mały Samuel dorasta w świątyni. Jest kilkunastoletnim małym chłopcem. I w pewnym momencie jedna z najcudowniejszych scen Starego Testamentu. Słyszy w nocy głos: Samuelu, Samuelu, kto ty jesteś? Biegnie do Helego, swojego mistrza, i Heli mówi mu: ja cię nie wołałem, idź spać dalej. No więc śpi dalej. I znowu słyszy: Samuelu, Samuelu. Więc znowu biegnie do Helego, swojego mistrza, swojego nauczyciela, swojego wychowawcę, bo tak pewnie można by było o nim powiedzieć. I znowu go pyta, a Heli, mądry wychowawca, mądry nauczyciel. Chciałoby się powiedzieć nawet mądry rodzic. A, to znaczy, że jest to wyjątkowy moment dla tego dziecka. Więc powiedz od razu w swoim sercu: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Nie ma cenniejszego momentu, kiedy nauczyciel przenosi to wszystko w sposób mądry, dojrzały na relację dziecka z Bogiem. Już nie ma tylko relacji ze swoim rodzicem. To było przez naśladowanie do któregoś tam roku życia. Nawet czasem w szkole, kto z was jest nauczycielem, wychowawcą, wie doskonale, że dzieci czasem w szkole przynoszą takie rzeczy z domu, że czasem nam włosy na głowie stają, bo wszystko wypowiadają, co, co rodzice robią w swoim domu. Opowiadają o tym w sposób szczery, transparentny, życzliwy. I my czasem jako nauczyciele, wychowawcy musimy tego słuchać. Ale moi drodzy, to jest normalna relacja, bo to jest relacja naśladownictwa, bo dziecko chce robić tak jak jego tato, bo dziecko chce robić tak jak jego mama, bo oni są dla niego największym autorytetem. I jest to piękne, ale moi drodzy, również niebezpieczne. Niebezpieczne dlatego, że mogą powielać słowa, które wypowiadają rodzice do siebie. Jak mówią do siebie z szacunkiem, to to dziecko będzie mówiło w przyszłości z szacunkiem do swojej żony czy do swojego męża. Ale jak nie mówią, to będzie musiało przejść niezłą drogę jeszcze oczyszczenia wewnętrznego. I dlatego ten mały Samuel w pewnym momencie mówi: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Wiecie, jak, jakie jest następne zdanie w, tym, w tej księdze Samuela? Od tego momentu, od tego momentu Samuel nie pozwolił upaść na ziemię żadnemu Bożemu słowu.
Czasem moi ministranci, jak proszę najstarszego, bo zawsze najstarszy rozpoczyna modlitwę, jak proszę najstarszego, to, to, to widzę, Piotrek, na poprzedniej mszy, Piotrek, proszę cię, pomódl się z chłopakami przed mszą świętą. Panie Boże, prosimy Cię, Amen. Piotruś, ale spróbuj jako ten, który jest przewodnikiem tych twoich kolegów, zacząć tą modlitwę inaczej. Bo to jest obraźliwe dla Pana Boga, jeżeli ty teraz wyklepiesz to wszystko. Zacznij, daj im przykład modlitwy świadomej. Już nie mówisz do Boga jak małe dziecko, tylko mówisz do Boga jak do twojego Ojca, który jest w niebie. A do Ojca się nie mówi tak. Jakbyś przyszedł do babci, do dziadka i podawał mu rękę i patrzył już w drugą stronę, gdzie jest komputer, żeby już do niego usiąść, to, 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 to nie masz szacunku do tej babci, do tego dziadka. I stąd musisz zacząć inaczej. Oczywiście dzieci mają na to czas. One mogą się rozwijać, one mogą dojrzewać, a my dorośli właśnie musimy delikatnie punktować te rzeczy. Musimy podkreślać, słuchaj, zwróć uwagę na świadomość. Jeżeli modlisz się, to, to no módl się także swoimi słowami. To jest właśnie ten moment przejścia u Samuela z tego, co jest dziecięce, do tego, że on mówi, mów Panie, bo sługa Twój słucha. Jeżeli, moi drodzy, młody człowiek przejdzie te granice, to stanie się jak wielki prorok, bo Samuel był jednym z największych proroków, moi drodzy. Pamiętacie taką sytuację u Jessego, Betlejemity, czyli w Betlejem, kiedy Samuel dostaje informację od Boga: idź teraz tam do Jessego i tam naznacz jednego z jego synów olejem, żeby stał się królem Izraela. Ostatnio na kazaniu o tym wspominałem, ale teraz dzisiaj są między nami również nowe osoby, więc również dla nich chciałem to powiedzieć, bo ta scena jest fantastyczna. Przychodzi i oczywiście jeden po drugim jego synowie wyprężają pierś, stają się tymi, a może mnie wybierze, a może ja, a może Bóg na mnie zwrócił uwagę. Nie, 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 to nie jest ten syn. Jesse mu przedstawia następnego, nie, nie, to jeszcze ten nie jest, następnego, nie, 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 to jeszcze ten, ten nie jest, nie, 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 nie. Bo Samuel pewnie, gdyby popatrzył po ludzku, to by mógł wybrać pierwszego, którego Jesse mu przedstawił, bo był najbardziej przysposobiony według kategorii ludzkich do tego, żeby być królem. Nie, to nie jest ten. Bo człowiek widzi po ludzku, a A jeżeli jesteśmy dziećmi Bożymi, to zaczynamy patrzeć inaczej. To zaczynamy patrzeć po Bożemu, to zaczynamy słuchać Boga, nie tylko naszymi uszami, ale słuchamy Boga również naszym sercem. A jeżeli słuchamy naszym sercem, to już jesteśmy dojrzali. Pamiętacie, jak Pan Jezus mówi do Nikodema: Nikodemie, musisz się powtórnie narodzić. Kiedy ten przyszedł w nocy do niego, powtórnie, to mam wejść do łona mojej mamy? Nie, nie, nie chodzi, żebyś wchodził do łona swojej mamy, bo nie masz się narodzić fizycznie. Fizycznie się już narodziłeś, teraz się masz narodzić duchowo, rozumiesz, Nikodemie? Musisz się narodzić w duchu i w prawdzie. I to jest, moi drodzy, ten moment narodzenia. Oczywiście jedni spośród nas jako dzieci już to osiągną, już potrafią tak rozmawiać z Bogiem, inni dopiero dorastają do młodzieńczego wieku, inni jeszcze mają dopiero trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat i zaczynają to. A niektórzy, jak dzisiaj pamiętam, jak byłem kapelanem więzienia, szpitala, doświadczają tego dopiero w ekstremalnych sytuacjach swojego życia. Dopiero wtedy zaczynają rozmawiać z Bogiem swoimi słowami. I dlatego, moi drodzy, ten przykład dzisiejszego małego Samuela jest taki niesamowity, ale od razu przechodzimy do Ewangelii, bo w Ewangelii, moi drodzy, jest Jezus i tam jest bardzo podobna w sensie ekstremalnym sytuacja. Wydaje się, że Jezus jest nieposłuszny, ale popatrzmy, co się dzieje w tym tak zwa-, w tej tak zwanej psychologii rozwojowej. Specjalnie to tak nazwę troszeczkę mądrymi słowami, żebyście również zobaczyli to w perspektywie waszych dzieci. Najpierw my nasze dzieci prowadzimy do świątyni i najważniejszy jest w ich wieku obrządek. Tak jak mówi Exupéry, obrządek jest ważny w Małym Księciu. Żeby mógł być obrządek, to jest pewna powtarzalność pewnych zachowań. Wigilię mamy wtedy i wtedy. Tato czyta Ewangelię. Aha, mój tato czyta Ewangelię. Co jest w tej Ewangelii napisane? Aha, to jest to napisane. Potem idzie do świątyni, potem uczy się pewnych rzeczy i idzie co niedzielę do kościoła. Nie tylko wtedy, kiedy jest wielki dzwon, ale idzie co niedzielę, żeby wprowadzać w jego serce również pewne przyzwyczajenie. To jest ten obrządek, moi drodzy. Czy mu się chce, czy mu się nie chce, czy, czy, czy jest znudzony, czy nie jest znudzony, bo uczucia nam podpowiadają, żebyśmy z czegoś zrezygnowali, żebyśmy coś wylali z kąpielą. Nie, nie możemy tego dziecka wylać z kąpielą. Bez względu na to, czy, czy ksiądz jest sympatyczny, czy nie jest sympatyczny, czy ci, którzy przychodzą do kościoła, są fajni, czy nie są fajni. Nie, moi drodzy, to na tym nie polega. Polega to na pewnej stałości naszych zachowań.
No, ostatnio nawet usłyszałem taką historię jednego dziadka, który opowiada, że jego wnuk go po prostu absolutnie zadziwił, bo mówi, no były święta Bożego Narodzenia, no i zawsze żeśmy na tą naszą choinkę nakładali tak zwany szpic. A dziecko mówi, dziadku, a, ale dlaczego szpic? A, a, a może powinna być gwiazda betlejemska? Przecież tam była gwiazda betlejemska. Dlaczego nie gwiazda betlejemska na tej choince? Oczywiście to nie jest ważne tak naprawdę. Ale w pewnym sensie staje się to mądrością i my również jako dorośli ludzie czasem się nawracamy. Nie tylko chcemy wychować te małe dzieci, ale wracamy do Jezusa i jest napisane w dzisiejszej Ewangelii, że jak co roku szli do świątyni. Moi drodzy, oni trzy razy do roku szli do świątyni. Droga była na nogach i droga wynosiła około sto pięćdziesiąt kilometrów z Nazaretu do Jerozolimy. Potem sto pięćdziesiąt kilometrów z powrotem, moi drodzy. To, to, to było wydarzenie w życiu takiego małego dziecka. I oczywiście w tym wszystkim dzisiaj widać pewne przejście od pewnego schematu, pewnego automatyzmu tego obrządku czy tej religijności do pewnej świadomości, bo ten mały Jezus zaczyna mówić do swoich rodziców, czy nie wiedzieliście, że powinienem być u Ojca mojego? A oni popatrzyli na Niego i nie rozumieli, co On im mówi. Nie rozumieli, co on im mówi. Moi drodzy, ta dojrzałość właśnie polega na tym, że to dziecko, jak patrzy w niebo i staje się już dorosłym człowiekiem, zaczyna mówić o rzeczach, które odkrywa w swoim sercu, które Bóg mu zaczyna objawiać. One wcale nie muszą być w danym momencie zrozumiane przez innych ludzi. One mogą wykraczać poza nasze myślenie. On może coś przeżywać, czego my jeszcze nie rozumiemy, co on przeżywa. Jego rozmowa z Bogiem może być zupełnie inna, niż my sobie ją w schemacie naszym wymyślimy. Nie. Moi drodzy, ktoś powiedział, że jakbyśmy w pigułce mieli zamknąć naszą wiarę, to, to nawet nie byłoby to w dziesięciu przykazaniach, nawet nie byłoby to w sześciu prawdach wiary, nawet nie byłoby to w tym wyznaniu wiary, które za chwileczkę będziemy tutaj wypowiadali. To jest wszystko zawarte tak naprawdę w sposób cudowny w modlitwie Ojcze Nasz. Bo jeżeli człowiek w pewnym momencie podnosi swoje serce, podnosi swoje oczy do Boga i woła: Ojcze, Abba, tatusiu, To to jest ten moment tej dojrzałości wiary. Ja każdego z tych moich kandydatów do bierzmowania w rozmowie indywidualnej pytam, czy rozmawiasz już z Panem swoimi słowami? Czy nazywasz już Boga swoim Ojcem? Czy udaje ci się już to zrobić? Rozumiesz? To jest to przejście, to jest ten papierek lakmusowy, który daje ci dopiero zrozumienie, aha, mój syn, moja córka stali się dojrzali, bo już widzą w sensie oczywiście duchowym, bo w sensie fizycznym, no to my prowadzimy nasze dzieci na basen, na piłkę nożną i tak dalej, one się muszą rozwijać. W sensie emocjonalnym również widzimy, czy oni potrafią już rozmawiać ze swoim dziadkiem, ze swoją babcią, czy artykułują dobrze swoje zdania. W sensie psychologicznym to wiadomo, że też dojrzewamy również tak, a nie inaczej, że stajemy się coraz bardziej odpowiedzialnymi ludźmi. Ale w sensie duchowym to jest ten papierek lakmusowy, czy, czy już widzisz swojego Boga jako swojego ojca, swojego tatusia? Czy już to widzisz? To jest piękne obserwować to w innych ludziach. I niczego nie będziemy tak naprawdę na siłę przy, przyspieszali, bo nie damy rady tego przyspieszyć. My to jedynie możemy obserwować. Ten okres decydujący to jest okres w dzieciństwie, kiedy sam pamiętam tego mojego tatę, który był ewangelikiem notabene. Ale widziałem i do dzisiaj pamiętam, już to kiedyś wspominałem w tym kościele, jak on, on sobie klękał obok swojego łóżka i składał swoją twarz w swoich rękach i tam coś mówił. Aha, czyli mój tato, który jest dla mnie wszystkim, rozmawia jeszcze z kimś, kto jest od niego większy. Aha, czyli jest jeszcze ktoś większy niż mój kochany tato. Rozumiesz, drogi bracie, droga siostro? Tam to się wszystko kreuje. Nawet jak to dziecko lata koło twojego łóżka, to ono i tak pozawerbalnie czuje coś więcej. To są momenty decydujące, które są bazą i które potem w przyszłości się rozwiną. I dlatego, moi drodzy, na zakończenie chciałbym to jedno zdanie wam przeczytać. Właśnie z tego drugiego czytania z listu świętego Jana, które można by było powiedzieć jest kluczem, a zarazem jest motywem, dlaczego my to wszystko robimy. Dlaczego my to wszystko robimy? Dlaczego myśmy się tu spotkali na tej Eucharystii? Dlaczego tak licznie jesteśmy tutaj? Dlaczego ci nasi bracia i siostry śpiewają dla Pana? Ja wam powiem, dlaczego śpiewają. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest.
Bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela.